Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Ojciec Joachim Badeni, do którego bardzo lubię wracać, mówiąc kiedyś homilię o przemienieniu pańskim, bo o tym jest mowa w Ewangelii dzisiaj, wszedł na ambonę i powiedział: przemieniajcie się, przemieniajcie się, przemieniajcie się. A po chwili dodał: i żeby was Duch Święty nie opuścił tak, jak mnie w tej chwili. Podobno idąc wygłosić to kazanie, zagadał się na krużgankach ze znajomym i rozproszył. Wybił się z boskiej rzeczywistości. Trochę jak ci uczniowie dzisiaj. Potrzebował się ocknąć, by zrozumieć przemianę Chrystusa. Każdy z nas musi się ocknąć. By zobaczyć chwałę Chrystusa, musimy wyjść ze stanu uśpienia. By samemu przeżyć przemianę, trzeba wejść w rzeczywistość, w której jest Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.